Dzień dobry, witam Was serdecznie. Moi drodzy, Fiat Ducato, znowu bohater poprzednich odcinków trafił do nas. Jak myślicie, dlaczego? A mianowicie, oczywiście Kunolis nie odpuszcza. Słuchajcie, trzeci raz już rurę pogryzł. Trzeci raz w ciągu chyba dwóch tygodni pogryzł rurę w tym Fiacie Ducato. Jakieś dwa dni temu trafił do nas ten samochód. No i między innymi firma o film, jak Kunolis zaatakował właśnie Dukaciaka. No i stwierdzili, że zajmują się takimi środkami jak e, właśnie zwalczanie kun i tak dalej i powiedzieli, że wyślą swoje produkty na testy, żebyśmy przetestowali i sprawdzili, czy to działa. Nie wiem, piszcie koniecznie w komentarzach, co stosujecie na te kuny całe. E, my kiedyś polecaliśmy jakieś kostki W C, tego typu rzeczy, sierść psa, jakieś odstraszacze elektroniczne. A firma Kunagone z takim liścikiem ładnym, który gdzieś tam na długim materiale Wam oczywiście przeczytam i pokażę, wysłała właśnie takie środki. E, mówią, że to jest wszystko naturalne, działa bezproblemowo, także mamy to sobie przetestować. O, widzę, że jeszcze dostałem fajne takie inne rzeczy, jak gadżety takie jak... O, oj, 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 żeby mi to nie spadło. To jest jakieś takie ognisko angielskie, coś takiego? Nie pamiętam, czekajcie. Gotuj wszędzie. O, ale fajna rzecz. To, to mi się przyda. To nie powiem, to mi się przyda, także za to to dziękuję. A co na kuny? Zaraz weźmiemy, rozpakujemy i zobaczymy, czy faktycznie to działa, czy wreszcie to auto nie będzie przyjeżdżać. W dwa tygodnie trzy razy, to myślę, że już zdecydowanie za wiele. Pozdro, trzymajcie się, no i oczywiście piszcie koniecznie, co wy używacie na kuny. Hej!